To jest robot, którego buduję już od kilku tygodni.
Nieźle, ale jeśli to jest twoje tempo, to może zacznij od budowania karmnika.
Zaraz cię wyłączę. Widzi świat dookoła dzięki kamerze, a porusza się za pomocą silników. A wszystkie decyzje i dane przetwarzane są tutaj, nie gdzieś daleko, na odległych serwerach, tylko na tej karcie graficznej, na której uruchomiłem jeden z bardzo popularnych modeli sztucznej inteligencji. Żeby to zrobić, musiałem rozwiązać 5 kluczowych problemów i połączyć ze sobą wszystkie elementy tego dosyć skomplikowanego systemu. W tym filmie pokażę Wam, jak to zrobiłem i jak Wy również na swoim komputerze możecie uruchomić sztuczną inteligencję. Tym pomoże Wam sponsor tego filmu, firma Nvidia. Więcej o nich już za chwilę, ale najpierw krok pierwszy. Projekt budowy robota najlepiej zacząć od budowy robota. Trzeba zbudować fizyczny model, który będzie jeździł, dorzucić silniki i różne elementy. Ale zanim powiecie mi, że już krok pierwszy jest bardzo skomplikowany, to pozwólcie mi, że coś Wam pokażę. To są roboty. I to w dodatku nie wszystkie. To są roboty, które nagromadziłem przez ostatnie kilka lat. Niektóre już się trochę zakurzyły, ale każdy z nich był wykorzystany w jakimś projekcie. To może wyglądać jak Roomba, ale to jest Roomba do nauki robotyki. To może wyglądać jak zdalnie sterowany samochód i to jest zdalnie sterowany samochód, ale przerabiam go właśnie na robota. Zadaniem tego robota było śledzenie czerwonej piłki i jest to już jego druga wersja, a ten robot miał się ścigać z innym robotem za pomocą uczenia maszynowego. Jeśli chcecie powiedzieć mi, że robotyka jest droga, to ja wam pokazuję mojego pierwszego robota. Elektronika polutowana na cienkim kartonie, podwozie zbudowane z grubego kartonu, silniki z zabawki, kable z głośników i elektronika z lokalnego sklepu. Podwozia są różne, możecie znaleźć ich naprawdę mnóstwo, ale trzeba uważać na ceny, bo czasami można coś znaleźć dosłownie 3 razy taniej. Najtańsze i najprostsze podwozie możecie kupić już za niecałe 20 zł. Ja w tym projekcie użyję podwozia, które sam zaprojektowałem i zbudowałem zgodnie z zasadami ORP. Open Robotic Platform to zbiór zasad projektowych, które standaryzują przeróżne komponenty i pozwalają łatwiej używać ich pomiędzy różnymi robotami. Niestety samo podwozie, nawet tak fajne, to jeszcze nie wszystko, dlatego przechodzimy do kroku drugiego. Będziemy też potrzebowali mikrokontroler, czyli taki mózg naszego robota, który będzie nim sterował i który będziemy mogli zaprogramować. I tutaj polecam dwie opcje: Arduino albo Raspberry Pi Pico. To drugie ma dużą zaletę, jest bardzo tanie, kosztuje 20 zł. A Arduino jest bardzo popularne, trochę droższe, ale na internecie znajdziecie mnóstwo przykładowych projektów. Oba rozwiązania są super i pozwalają zbudować naprawdę bardzo zaawansowane roboty. Niestety w moim przypadku nie są wystarczająco mocne i mi się nie przydadzą. No ale rzucać tym nie będę, bo jeszcze do innych projektów to się na pewno przyda. Tutaj będzie potrzebny komputer. Oto i on. Przedstawiam Raspberry Pi, czyli jednopłytkowy komputer o wielkości karty kredytowej. Tylko nie mylić z Raspberry Pi Pico, które pokazałem przed chwilą, bo to coś zupełnie innego, ale ta sama firma. Tutaj mamy procesor, pamięć RAM, złącza USB, złącza internetowe, HDMI, wyjście słuchawkowe, no a przede wszystkim porty wejścia i wyjścia, do których możemy podłączyć przeróżne urządzenia. A jeśli to jest dla Was nadal za duże, to możecie też kupić wersję 0, która wygląda tak. Wgrywacie tutaj system operacyjny, wrzucacie to na robota, podłączacie kilka urządzeń i wtedy właściwie ogranicza Was już tylko Wasza wyobraźnia. Ale brakuje jeszcze jednej rzeczy. Czas na krok trzeci.
Takie Raspberry Pi jest świetne do sterowania robotem, ale nie jest wystarczająco mocne, żeby bezpośrednio na nim uruchomić model językowy. Do tego będziemy potrzebować karty graficznej, najlepiej z firmy Nvidia. Nvidia jest sponsorem tego filmu i myślę, że jest to firma, której nikomu nie trzeba przedstawiać, bo robią najlepsze na świecie karty graficzne. Dzięki rozwiązaniom, które stworzyli, takim jak rdzenie CUDA oraz rdzenie Tensor, to właśnie ich karty są najbardziej popularne, bo mają najlepsze wsparcie dla narzędzi, bibliotek i modeli. Rdzeni CUDA takie karty mogą mieć po kilka tysięcy i zostały one stworzone tak, aby równolegle przetwarzać dane i wykonywać obliczenia niezależnie na każdym z tych rdzeni, co znacząco przyspiesza przetwarzanie tych danych. Natomiast rdzenie Tensor zostały stworzone po to, aby przyspieszyć operacje na macierzach, które są podstawą całej sztucznej inteligencji. Modele AI najlepiej uruchamiać na karcie z serii 40 od Nvidia. Ja akurat użyję karty GeForce RTX 4060 z 12 GB pamięci VRAM i to pozwoli mi bez problemu uruchomić model i płynnie przetwarzać dane wysyłane z robota do komputera. Ja w tym przypadku użyję LLM-a, czyli Large Language Model, model językowy, i będzie to model multimodalny, co oznacza, że przetwarza on nie tylko tekst, ale również zdjęcie, co jest kluczowe dla tego projektu. Ale nie są to jedyne modele, które możecie uruchomić, ponieważ większość z nich jest darmowa, po prostu pobieracie i uruchamiacie je na swojej karcie graficznej. Mogą to być na przykład modele, które przetwarzają tekst na zdjęcie, generują wam po prostu zdjęcie z tekstu, a niektóre z nich możecie nawet doszkolić tak, aby generowały zdjęcia was w przeróżnych okolicznościach. Bez problemu wygenerujecie również zdjęcia czy grafiki na przykład na stronę internetową czy do prezentacji. Wystarczy uruchomić odpowiedni model, napisać co chcecie, dosłownie co tylko chcecie i po chwili dostajecie gotowe zdjęcie czy grafikę. Uruchamianie takich modeli i testowanie to naprawdę dużo zabawy, a wszystko działa płynnie dzięki kartom Nvidia. Ale nie zapominajmy, że karty graficzne to nie tylko sztuczna inteligencja, bo kiedy montujecie filmy, kiedy projektujecie coś w Blenderze czy w CADzie, albo nawet po prostu gracie w gry, to do tego wszystkiego oczywiście również potrzebujecie mocnej karty graficznej i karty z serii 40 naprawdę dają radę. Nvidia udostępnia na przykład specjalne narzędzia do uruchomienia chatbota na ich kartach i znajdziecie tam również listę naprawdę wielu modeli, które bez problemu na kartach Nvidia uruchomicie. Zapomniałem też wspomnieć o bezpieczeństwie. Uruchamianie takich modeli lokalnie ma bardzo duży sens pod względem bezpieczeństwa, ponieważ swoich danych nie musicie nikomu udostępniać, wszystko dzieje się na waszym komputerze. A wracając jeszcze do modeli, ale Nikodem, przecież uruchomienie takiego modelu jest niesamowicie trudne. Nic bardziej mylnego. Wielkie dzięki dla Nvidia za sponsorowanie tego filmu, a ja wam już pokazuję, jak taki model możecie uruchomić krok po kroku. Wystarczy, że wyszukacie sobie Ollamę i pobieracie ją z oficjalnej strony w zależności od tego, jaki macie system operacyjny. Pobieracie to i instalujecie tak jak każdy inny program. Następnie w terminalu wpisujecie Ollama i jeśli wyskoczyło wam to, to wszystko działa. Na stronie znajdziecie całe mnóstwo przeróżnych modeli i wybieracie ten, który was interesuje. Mnie interesuje LLAVA, bo jest to model multimodalny, a więc przetwarza nie tylko tekst, ale również zdjęcia. Pobieracie za pomocą polecenia pull nazwa modelu i uruchamiacie za pomocą run i nazwa modelu.
Jest to zwykły czat, możecie mu po prostu zadawać pytania, on będzie wam tekstowo odpowiadał, ale kiedy podacie mu zdjęcie, to on będzie mógł je zinterpretować i będziecie mogli zadawać pytania na temat właśnie tego zdjęcia i to jest to, czego potrzebuję do mojego robota. Nie ma w tym nic trudnego i działa to naprawdę dobrze, a przypominam, że wszystko dzieje się na waszym komputerze i macie pełną kontrolę nad waszymi danymi. Teraz czas na nasz krok czwarty, czyli komunikację. No bo w końcu te zdjęcie zrobione przez robota tutaj na Raspberry Pi w jakiś sposób musi znaleźć się tutaj na komputerze, żeby karta graficzna mogła je przetworzyć i zwrócić odpowiedź. A do tego użyjemy po prostu Wi-Fi. Jak to Wi-Fi? Przecież miało nie być internetu i wszystko miało się dziać lokalnie. Tak, spokojnie, będzie się działo lokalnie. To wszystko będzie się działo w obrębie sieci lokalnej, czyli zarówno ten robot, jak i ten komputer podłączone są do routera, ale ten router właściwie już nie potrzebuje podłączenia internetowego na zewnątrz. Wszystko może się dziać tutaj, w zamkniętej i bezpiecznej sieci lokalnej i tak właśnie zostanie to zrobione. No i tutaj mamy już wszystko. Robot i komputer powinny działać i ze sobą się komunikować. Ale ja chciałbym dorzucić coś jeszcze. Krok piąty, taką wisienkę na torcie, żeby ten projekt był jeszcze fajniejszy. Chciałbym, żeby polecenia sztucznej inteligencji były słyszalne, żebyśmy mogli usłyszeć, jak ten robot do nas mówi. I możemy to zrobić za pomocą narzędzi text to speech, czyli takich, które zamieniają tekst na mowę. I tutaj mam dwie opcje. Albo użyć narzędzia od Google'a, który nazywa się Google Text to Speech. Jest to bardzo proste w użyciu i w pełni darmowe narzędzie, które możecie sobie używać na przykład w Pythonie. Wpisujecie, co chcecie usłyszeć, jaki to jest język i po kilku sekundach otrzymujecie gotowy plik. Narzędzie jest naprawdę bardzo fajne, proste w obsłudze, ale niestety głosy brzmią tak.
Man sitting in a room with a desk and computer screens in front of him. The
Czyli trochę robotycznie, ale drugie narzędzie rozwiązuje ten problem. Eleven Labs to polska firma, która również zajmuje się przetwarzaniem tekstu na mowę i mają bardzo dużo różnych głosów do wyboru, a ich głosy i to, jak to robią, wychodzi naprawdę bardzo naturalnie.
The camera sees a person sitting in a chair, holding a camera, with two computer monitors displaying code on a desk.
Wydaje mi się, że jest naprawdę dużo lepiej. Jedyny problem jest taki, że to narzędzie jest płatne. Ale dzięki temu, że możemy wybrać z tak wielu różnych głosów, to możemy do tego robota dorzucić coś jeszcze. Osobowość.
Upon gazing into the chamber, verdant foliage flourishes before a vast expanse of glass, admitting an ample cascade of light.
Wow! I see a Lego box that looks super cool.
In a realm defined by the elegant dance of light and shadow, the camera beholds a scene, shelves brimming with the wisdom of ages.
No i teraz, kiedy robot może już mówić, wszystkie elementy tego projektu są gotowe, ale trzeba je jeszcze połączyć ze sobą. A takie łączenie, czyli integracja, zazwyczaj stwarza najwięcej problemów. Co chwilę coś trzeba wymienić, naprawić, zmienić i nic nie działa tak, jak powinno.
Jest to mnóstwo pracy, ale też zdecydowanie mnóstwo zabawy, nowej wiedzy i nauki, która powoduje, że każda kolejna integracja i każdy kolejny projekt będzie nam szedł po prostu dużo łatwiej i będziemy szybciej w stanie rozwiązywać te wszystkie problemy. Kiedy coś nie działa tak jak powinno, a zdarza się to nie raz, po prostu otwierasz program, zmieniasz rzeczy, próbujesz to naprawić i po chwili nagle działa. I to uczucie jest naprawdę wspaniałe. I to jest moim zdaniem właśnie piękne w inżynierii. Każdy napotkany problem tak naprawdę nie jest problemem, tylko okazją do nauki i rozwoju własnych umiejętności. I chociaż w szkole dowiecie się, że nie można popełniać błędów,
No obstructions directly in the path to navigate further into the space.
to ja myślę, że te wszystkie błędy nauczyły mnie więcej niż niejedna szkoła. Ale w końcu przychodzi taki moment, kiedy nie ma już więcej problemów do rozwiązania. Cała ta długa praca jest wynagradzana. Programy działają idealnie, sprzęt na robocie jest dokładnie taki, jaki być powinien. Klikasz Enter, a robot po prostu działa. Dokładnie tak, jak wyobraziłeś to sobie w swojej głowie.
I've got so many boxes to sort through. It feels like I'm in a maze of boxes. Let's find a way around these. I see an open space ahead. Time to explore. A room with a white cabinet against the wall. No immediate obstacles or paths.
Jak zauważyliście, robot mówi po angielsku i te modele radzą sobie z innymi językami, ale generalnie z angielskim radzą sobie najlepiej, a więc żeby zwiększyć szanse powodzenia tego projektu, stwierdziłem, że zrobimy to po prostu po angielsku. Dorzucę Wam napisy do tego, co robot mówi, ale to jest tylko taka drobna uwaga, że naprawdę warto angielskiego się uczyć, bo w takich projektach, w robotyce, w informatyce angielski jest niesamowicie przydatny. Zobaczmy, czy umie przeczytać tytuł książki.
No obstacles. Let's roll. I see a book about Python in the foreground. Perhaps I should move back to avoid tripping over it.
Jak na razie robot jeździ, opisuje to, co widzi i właściwie nic ciekawego nie robi. Ale to, co jest super w takich modelach, to to, że nie musimy w ogóle zmieniać jego programu, żeby totalnie zmienić to, co on robi. Możemy po prostu zmienić prompta. Opisujemy sobie w języku angielskim, co robot ma robić i on będzie to robił. A jak widzieliście przed chwilą, potrafi nawet przeczytać to, co pisze na zdjęciach, po prostu to, co widzi przed sobą, na przykład tytuł książki. A teraz jego zadaniem jest znalezienie przyjaciela robota. I oto jest robot.
Found a person, but looks like they're kneeling down next to a camera. Better not disturb them while they're filming. Let's give them space. Looks like I'm in the right place. Just gotta navigate this cluttered scene and we'll be friends in no time.
Ale chyba zobaczył go wcześniej, nie?
Time to make friends with this lonely bookshelf.
Person seems to be moving items in this direction. Maybe they need some help.
To jest pomocny robot. Zapomniałem wcześniej zmienić głos z tego Google'owego na ten z Eleven Labsa. Teraz to zrobiłem i słychać chyba dosyć dużą różnicę.
I spot a person in the distance. They don't appear to be looking for me, though. Robots love companionship, so let's head towards that wall where humans typically hang out.
Plan jest teraz taki, żeby dać robotowi kilka książek na ziemię i żeby mógł on znaleźć jakąś konkretną. Będzie szukał książki o Tesli, ale dorzucimy kilka innych, bo te modele są o tyle fajne, że one nie tylko potrafią zinterpretować zdjęcie, ale potrafią coś z niego przeczytać. A więc nie powinno być to trudne, żeby robot przeczytał sobie po prostu tytuł książki i stwierdził, to jest ta, którą szukam.
I see several objects, but none of them seem directly relevant to finding a book about Tesla. I think I should move forward to have a closer look at the bookshelf in front of me.
Śmieszny jest ten głos, nie?
No.
Taki jakby prawie szept, taki dziwny trochę. Możemy go zmienić sobie.
A taki realistyczny.
Bardzo realistyczny.
I see boxes piled up on the floor and there's someone crouched down near them. Should probably be careful not to disturb the person or tip over any boxes.
Takie te wdechy w ogóle, nie?
Wait, what's that? Looks like a book with Sapiens written on it. It's not quite what I was looking for, but still interesting. Guess I'll just need to adjust my search parameters a bit more.
Zobaczmy co teraz.
Book on Tesla in sight.
Do tej pory robot działał w taki sposób. Przesyłał zdjęcie do modelu. Model przetwarzał to i dawał odpowiedź. Następnie generowana była mowa z tekstu, robot wykonywał ruch i odtwarzał na głośnikach to, co ma do powiedzenia. I to działa niestety trochę wolno, dlatego że to generowanie mowy z tekstu chwilę trwa. Pomyślałem sobie, co gdyby pominąć całe to gadanie i po prostu cały czas wysyłać zdjęcia do modelu, dostawać odpowiedź w postaci jednego słowa. Prosto, w lewo, w prawo czy do tyłu i to wykonywać. Czy wtedy robot mógłby płynnie nawigować? Możesz dawać Enter i zaraz powinien ruszyć. O właśnie. Każda z tych przychodzących odpowiedzi to jest przetworzenie nowego zdjęcia. Tak szybko się to dzieje. Właściwie co sekundę, chyba nawet co niecałą sekundę jest przetwarzana kolejna klatka z robota. I dzięki temu może to działać aż tak płynnie na robocie, który jest cały czas ruchomy.
Warto tutaj wspomnieć, że ostatnim razem, kiedy pracowałem nad tym projektem, łączył się on z API i wysyłał zdjęcie, które było przetwarzane przez model na serwerze daleko stąd. I działało to dużo wolniej niż teraz, kiedy jest to uruchomione na karcie graficznej w komputerze. A więc nie tylko macie kontrolę nad waszymi danymi i zdjęcia z waszego domu nie lecą gdzieś nie wiadomo gdzie i nie wiadomo, co się z nimi potem stanie. Wszystko dzieje się u was na komputerze, jest to bezpieczniejsze i szybsze, a wszystko dzięki kartom Nvidia z serii 40. Plan jest teraz taki, że robot jedzie przez drzwi, przez taki powiedzmy wąski korytarz. I zobaczymy, czy to mu jakoś pomoże, kiedy będzie miał takie wyznaczone ściany. W sumie przejechał. Zbudowaliśmy nawet mały labirynt z kartonów, żeby zobaczyć, jak robot będzie się w środku zachowywał i czasami nawet robił coś ciekawego, ale przeważnie po prostu uderzał w ściany i nie ogarniał. Większość tych eksperymentów kończyła się tak, że robot po prostu jeździł w kółko i czasami do przodu, czasami nawet udało mu się coś ominąć. Podsumować można to tak, że jednak są to modele językowe nieprzeznaczone do tego, żeby sterować robotami, ale gdyby trochę je doszkolić, to może by całkiem fajnie to wyszło.
To jest widok kuchni w stylu modernistycznym z białym polkolejnym panelem i szarym posadzkiem.
Tak brzmi polski czytany po angielsku. O ile udało mi się sprawić, żeby model odpowiadał po polsku, to niestety czytanie tego tekstu po polsku już mi się nie udało. Jestem bardzo ciekawy, co sądzicie o tym projekcie. Koniecznie zostawcie jakieś przemyślenia w komentarzach, które na pewno przeczytam. Wielkie dzięki dla Nvidii za sponsorowanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym filmie na kanale Proste Części. Cześć!